Nagroda imienia Katarzyny Kobro jest przyznawana od wielu lat z inicjatywy Józefa Robakowskiego i Dariusza Bieńkowskiego i z inicjatywy artystów. Jest to jedyna w Polsce nagroda przyznawana artystom przez artystów.
Dobrałam jury w taki sposób, że połowa ponad jego członków były to osoby znacznie młodsze niż do tej pory, licząc na to, że właśnie uda się wybrać osobę, która jest trochę nam bliższa pokoleniowo. I byliśmy jednomyślni w werdykcie. Każdy zaproponował jednego artystę, ale w momencie, kiedy pojawiła się kandydatura Cezarego Bodzianowskiego, właściwie no, obrady trwały niezwykle krótko, nie wiem, piętnaście minut.
Bodzianowski jest artystą też takim, który po prostu jest nieugięty po swojemu. To jest artysta, którego ja bardzo długo już znam. On wychował się, ciekawe, w Antwerpii. Przyjechał do Łodzi, tu zamieszkał i jest taką postacią intrygującą ciągle, taką niekomercyjną bardzo postacią, czyli właśnie bardzo podobną do działań Strzemińskiego czy Katarzyny Kobro.
Nagroda zniknęła w tajemniczej teczce.
Chciałbym bardzo podziękować szanownej kapitule, wszystkim zaproszonym gościom.
I tak i nie. Zdarzają się takie prace, podczas których równie mocno się stresuję, a nawet bardziej. Zdarzają się czasem, to fakt. Wszystkie przykre staram się zapomnieć i puszczam w niepamięć czym prędzej.
Zawsze, <laughs> zawsze jesteśmy razem i nie ma... Ja wiem, o co panu chodzi. Panu chodzi o podział na życie i sztukę. My tego, my tego nie rozgraniczamy. Dzieje się tak po prostu samo i my, my wiemy, kiedy się dzieje sztuka, a kiedy się dzieje życie. Granica jest bardzo cienka, wyczuwalna jedynie dla nas. Dlatego również przyjęłam taką formułę odpowiedzi na to pytanie, bo zwykle stoję za kamerą i tym razem również zdecydowałam się stanąć za kamerą.
Takich jest większa część z tego wierzchołka, który wyłania się z oceanu.
Nie, te niezdokumentowane się po prostu jeszcze nie zdarzyły. Wszystkie akcje są zdokumentowane, nie wszystkie są pokazane i wszystkie, mamy nadzieję, że kiedyś będą pokazane i, i jak to powiedzieć, i ujrzą światło dzienne.